Dzień dobry, cześć, witamy serdecznie na naszej platformie cyfrowej R O W dwa tysiące dwadzieścia pięć kropka P L, Ruch Ochrony Wyborów dwa tysiące dwadzieścia pięć kropka P L. Podwijamy rękawy i bierzemy się wszyscy do bardzo ciężkiej pracy. Ta praca doprowadzi nas do zwycięstwa Polski. Zwycięstwem Polski będzie zwycięstwo doktora Karola Nawrockiego w wyborach osiemnastego maja i jak trzeba będzie także pierwszego czerwca. Ta platforma cyfrowa, którą właśnie uruchamiamy, służy do wszystkiego, co jest związane z ochroną wyborów. Tę platformę zapowiadaliśmy już trzydziestego grudnia. Na tej platformie za chwilkę pojawią się nazwiska wszystkich kandydatów na kandydatów na członków obwodowych komisji wyborczych i mężów zaufania. Na tej platformie nasi koordynatorzy okręgowi, powiatowi i gminni zweryfikują kandydatów. Na tej platformie będą szkolenia dla członków obwodowych komisji wyborczych i mężów zaufania. Na tej platformie będą filmy z wi-, z wytycznymi dla członków obwodowych komisji wyborczych i mężów zaufania. Na tej platformie będą zgłaszali nasi członkowie komisji wyborczych i mężowie zaufania nieprawidłowości w komisjach. Będą zgłaszali fakt głosowania przez zaświadczenia. Na tej platformie również dokonamy obliczeń wyników głosowania dzięki pracy wszystkich członków we wszystkich bez wyjątku obwodowych komisjach wyborczych. Krótko mówiąc, jest to narzędzie, jakiego nigdy nikt nie miał. Narzędzie, dzięki któremu ochronimy wybory. Będą one uczciwe, a w tych uczciwych wyborach, wyborach wygra Karol Nawrocki. Wszyscy razem dla Polski. Do pracy.